Siemanko, Sniper Elite pięć to gra, która była na mojej liście do sprawdzenia od dłuższego czasu, czy w ogóle warto kupić wersję fizyczną, jak i również sprawdzić poprzednie odsłony, bo jedynie kiedyś grałem w drugą odsłonę i to dawno temu. I przekonałem się, że jednak to nie to, czego oczekiwałem.
Should be able to climb my way up there, get a good vantage point down on the beach.
Odpalając gierkę powitała mnie kampania dla pojedynczego gracza i zaznaczam od razu, że mnie interesowała tylko i wyłącznie kampania, a nie multiplayer. Kampania składa się z dziewięciu misji, więc nie jest to taka krótka kampania.
But the Germans' efforts to turn the tide back were
Każda misja rozgrywa się na dziewięciu różnych i dosyć dużych mapach.
An animal is always most dangerous when it's cornered, and the Reich was baring its teeth.
Na początku musiałem się zapoznać ze sterowaniem, które było łatwe do ogarnięcia, a później gra rzuciła mnie w bój.
Since forty-two, they have been fortifying the coast, building their great Atlantic Wall.
I po przejściu tej gry mam jeden wniosek. Gra nazywa się Sniper Elite, prawda?
Especially
Czyli że gra jest o snajperze, a przynajmniej powinna być. Ale tej snajperki podczas mojego przejścia gry używałem może dziesięć piętnaście razy? Ta gra bardziej przypominała mi Hitmana osadzonego w czasach drugiej wojny światowej, a nie typowego snajpera, który uczestniczy w ciężkich bitwach podczas chaosu.
As quiet as possible. I don't want to come back to the beach and find the place crawling with Germans.
Sądziłem, że pomagamy tutaj w tej grze naszym sojusznikom podczas walk, znajdując miejsca do tego odpowiednie, by likwidować
If they spot the sub before we blow those gone, me and my team will be stuck here.
I can do quiet.
wrogie stanowiska, likwidować innych snajperów i tak dalej.
You better.
Tymczasem my działamy tutaj w tej grze w pojedynkę. Dookoła sami niemieccy żołnierze i ani jednego sojusznika obok nas. Przed każdą misją jest standardowa procedura, jak w każdej już prawie grze tego typu. Przed misją należy się wyposażyć w broń oraz sprzęt. Można ją sobie oczywiście również ulepszać wedle własnego uznania, ale pod warunkiem, że odblokujesz sobie to ulepszenie. Gra ma drzewko umiejętności. Jest podzielone na trzy części. Walka, sprzęt i ciało. I od razu powiem, że to drzewko, czy też kółka skilli są zjebane i niepotrzebne w tej grze. Wydaje się to być po prostu upchane na siłę i bez pomysłu, bo bez wydawania choćby jednego punktu jesteś w stanie przejść tę grę bez żadnego problemu. Więc po jakimś czasie już nawet nie zerkałem po misji na to drzewko, bo nie było mi po prostu zupełnie potrzebne. Grałem na średnim poziomie trudności jak zawsze i tak teraz. Gra na tym poziomie nie jest w żadnym stopniu trudna. Powiedziałbym, że to taki poziom easy, tylko schowany za nazwą średni. Projekt map, w których mamy misje główne, są całkiem solidnie zaprojektowane. Nie widać tu jakichś wielkich zaniedbań. Co prawda większość to jakieś fabryki, budynki, czy miasta albo miasteczka, czy też wsie, ale gra jest osadzona we Francji, więc w taki klimat zabrano fanów tej gry. W czwórce, o ile dobrze pamiętam, były Włochy, a w trójce Afryka, której nienawidzę. Fabułka w tej grze po prostu jest. Typowo wojenny schemat. Jesteśmy rzucani po różnych regionach, żeby zwalczać Niemców. Niszcząc ich instalacje, fabryki, broń masowego rozpierdolu, rakiety V dwa i tak dalej, sabotaże, tego jest naprawdę całkiem dużo. I szczerze mówiąc, ja nawet nie wiem, co miałbym o tej fabule opowiedzieć. Kolejny wstęp do multiplayera, co jest normą, jak już mówiłem w poprzednich filmach w grach tego typu.
W każdej misji mamy cel główny do wykonania, czyli taki, który pozwala nam się ewakuować z obszarów misji oraz takie dodatkowe, czy też poboczne, które nie są wymagane do ukończenia danej misji, czy też po prostu obszaru. Zazwyczaj jest to infiltracja budynku, żeby znaleźć jakieś dokumenty albo dostać się do rezydencji jakiegoś wyżej postawionego generała, którego można, ale nie trzeba likwidować. Za takie likwidacje zyskujemy jakąś nową broń do wyposażenia, więc jeżeli komuś na tym bardzo zależy, to samo dostanie się do celu po cichu sprawi trochę kombinowania. Ja podczas przechodzenia tej gry od trzeciej misji olewałem cele poboczne i leciałem z fabułą i głównymi celami do wykonania. No w dwóch misjach zrobiłem tam wyjątek i robiłem prawie wszystko, bo interesowało mnie zabicie kogoś albo zepsucia czegoś w jakiejś fabryce. W tej grze zdobywa się expa, na którego totalnie nie zwracałem uwagi, bo ten exp głównie był potrzebny do umiejętności i na to wydajemy punkty. A jak już mówiłem wcześniej, wydałem kilka punktów w ciało i kilka w sprzęt i to tyle. Drzewko walki totalnie pominąłem, bo nie było tam dosłownie nic interesującego. A z innymi kółeczkami też nie było wcale jakoś najlepiej i pod koniec gry wydawałem te punkty tak naprawdę już na siłę, żeby coś tam wydać. Moje przejście gry wyglądało tak, że zazwyczaj nie chciałem wywoływać alarmu, więc osiemdziesiąt procent gry to było skradanie się oraz wykorzystywanie czegoś do odwracania uwagi, na przykład butelki, albo strzelanie w łby niemieckich żołnierzy z pistolecika z tłumikiem. W tej grze jak użyjesz snajperki, to musisz wiedzieć, w którym momencie jest to opłacalne, bo jeżeli ktoś jest blisko ciebie i usłyszy wystrzał z karabinu, to od razu natychmiastowo są poszukiwania oraz badania terenu, z którego mniej więcej usłyszeli strzał. Jest ciekawa rzecz, za którą chciałbym pochwalić tę grę, a właściwie to A I przeciwników w niektórych momentach. Miałem taką sytuację, że na początku misji gada ze sobą dwóch żołnierzy i chciałem, żeby się rozdzielili, bo nie miałem ich jak pojedynczo zabić, więc rzuciłem butelką, żeby jeden z nich się gdzieś ruszył dalej od tego drugiego. Wtedy zaszedłem tamtego gościa od tyłu, zabiłem go i już miałem brać się za tego drugiego, ale powiedziałem sobie, że poczekam, żeby zobaczyć, co zrobi ten drugi gość, gdy zobaczy, że jego kolega już dosyć długo nie wraca ani się nie odzywa. I ku mojemu zaskoczeniu gość, który czekał na tamtego drugiego, aż wróci, sam po jakimś czasie poszedł sprawdzić, dlaczego on nie wraca. Znalazł jego zwłoki i zanim się kapnął, to już go zabiłem. Chyba pierwszy raz spotykam się z czymś takim, bo ten przeciwnik ani nic nie słyszał, jak zabijam jego kolegę, ani też nie widział, więc naprawdę fajnie, że to tak zadziałało. Bo byłem przekonany praktycznie na sto procent, że typ sobie po prostu pójdzie i magicznie zapomni o swoim koledze, a tu jednak niespodzianka i to taka pozytywna. Naprawdę giga plus. Bo to wiecie, taki drobna taka duperela, taki mały szczegół, ale jednak naprawdę mnie zaskoczył i mnie ucieszył.
Na każdej mapie można spotkać coś takiego jak warsztat. Są to poukrywane stoły warsztatowe, coś jak w The Last of Us. Możemy sobie tam ulepszyć broń albo zmienić na coś, co nam bardziej w danej chwili odpowiada. Zamienić apteczkę na granat i tak dalej. Spoko opcja, bo przydało mi się to w dwóch miejscach, a nie chciałem zaczynać całej misji od nowa. Same lokacje, mimo że są takie szarobure, to ja takie po prostu lubię. Oczywiście nie wszystkie takie są, ale w większości odbywają się w nocy albo jak pogoda jest taka szarobura. W tej grze bardzo wyróżnia się jedna taka lokacja z taką ogromną, wielką wieżą, czy też katedrą, zamkiem, nieważne. Naprawdę gigantyczna budowla i wejście tam dosyć długo zajmuje, jeżeli robi to ktoś bez wszczynania alarmu. Dosłownie czułem się tam, jakbym grał w Hitmana. Tylko że no właśnie, z tą grą mam jeden problem, że bardzo rzadko oddaje się tu satysfakcjonujące strzały ze snajperki. Przez prawie całą grę albo używałem pistoleta z tłumikiem i skradania się, albo jak już mi coś nie wyszło, albo irytowała mnie jakaś lokacja, to zabijałem wszystkich, wywołując alarm na konkretnym terenie. I w sumie łatwo jest zginąć, jeśli nie zrobi się tego dobrze, jeśli chce się coś szybko odhaczyć bądź zrobić szybciej jakiś cel. Mimo że gra ma otwarte lokacje, to jest to iluzja, ale taka, że jest zrobiona bardzo na odwal się. Nasz wojak, którym biegamy, nie może wejść w pewne miejsca, które z pewnej odległości wydają się być oczywiste, że tam da się wejść. Tymczasem nawet małe wzniesienie w dużej ilości miejsc jest dla niego przeszkodą po prostu. Bohaterem nie możemy skakać, co trochę irytuje, bo można byłoby sobie poradzić z tymi problemami. Masa krzaków, które ograniczają poruszanie się. Zdarzy się też niewidzialna ściana, która mówi ci, że tam dalej nie pójdziesz, bo to granica misji. I to wybijało mnie trochę z imersji, bo chciałem na pewnej mapie coś ominąć, żeby ugryźć przeciwnika po cichu z zaskoczenia. Tymczasem, gdy już miałem okrążać przeciwnika, to nagle gra blokowała mnie już dosyć na wczesnym etapie. Woda w tej grze to jakiś żart. Chciałem wzdłuż rzeczki od mostu iść w kierunku kolejnego celu, to też gra wita mnie niewidzialną ścianą i zastanawiałem się przez chwilę, czy może gdzieś nie haczę o jakiś kamień, ale nie. Po prostu wstawili niewidzialną ścianę. Były to elementy, które mi utrudniały moje podejście do rozgrywki i mojego pomysłu na likwidację celu, czy też dostanie się do jakiegoś obiektu. Mega mnie to irytowało momentami, ponieważ zmuszało mnie to do tego, żebym po prostu się nie pierdolił, tylko oznaczył wrogów, wparował tam z jakimś K M-em i rozwalił wszystkich, żeby szybciej poszło. Ja wiem, że gra gdzieś musi mieć jakieś swoje ograniczenia, ale nie w taki sposób. Nie w sposób taki, że deweloperzy wstawiają sobie niewidzialną ścianę albo krzaki z betonu. To nie jest rok dwa tysiące drugi, żeby takie rzeczy robić. Skoro każda mapa to wycinek Francji, to trzeba było otoczyć mapę górami, czymś bardziej naturalnym, a nie, że żołnierz może robić różne rzeczy, ale akurat nie może przejść przez betonowy krzaczek. Albo stawia mu się niewidzialną ścianę i to załatwi sprawę. To jest złe podejście Do tematu. Lepiej już było postawić w takich miejscach z niewidzialną ścianą jakiś czołg albo rozbity płonący samolot, a nie niewidzialną ścianę. Krzaki to też zły pomysł na zamykanie mapek. Jeszcze w sumie pół biedy jak to jest na krawędzi mapy, ale te krzaki w dosyć dużej ilości rozmieszczone blokują nawet jakieś drogi na środku mapki. W ogóle sam bohater nie ma jakoś specjalnie dużo tego sprzętu oraz możliwości. Jasne, może chodzić na kucaka w wysokich trawach, ma też instynkt jak z Hitmana, tylko że trochę gorzej wykonany. Może się też czołgać, mamy też koło wyboru broni oraz jakiegoś przedmiotu i działa to naprawdę dobrze. Mamy też możliwość, gdy podchodzimy do kogoś z tyłu, wybrać, czy chcemy kogoś od razu zabić, czy może uśpić, żeby był nieprzytomny. Wkładać zwłoki do pudełek, jak w Hitmanie, ale tutaj w tej grze brakuje tego czegoś. Dużo elementów kojarzyło mi się w tej grze z Hitmanem. Na przykład jest jedna misja, w której mamy cel do zlikwidowania w stylu Agenta czterdzieści siedem, żeby zrzucić na naszego wroga żyrandol. I takie smaczki są fajne, ale też zmuszało mnie to do tego, żeby nie używać tej snajperki. A to przecież mocniejszy punkt tej całej marki, bo z tym jest mocno kojarzona. Nie wiem, być może fani tej gry dodadzą coś od siebie w komentarzu albo pewnie będą mieli inne odczucia z tej gry, bo pewnie wspomną o multiplayerze oraz Season Passie, bo coś tam w menu gry widziałem. A ja, tak jak już mówiłem, ogrywałem kampanię tylko i wyłącznie, więc pewnie ta gra jakoś wykorzystuje te strzelanie ze snajpy na dalsze odległości w multiplayerze. Ta gra nie jest wcale zła, jest taka, bym powiedział, okej. Klimaty oraz podejście trafia w moje gusta, ale wykonanie pewnych elementów oraz mechanik sprawia, że jednak zostanę przy moim ukochanym Hitmanie. Próbowałem czegoś nowego, dając szansę nowej odsłonie Sniper Elite pięć, ale nie przekonała mnie ta gra do siebie. Kto wie, być może czwarta odsłona albo trzecia są o wiele lepsze, ale na ten moment odpuszczę. Co do optymalizacji, to ta gra nie sprawiała mi dużych kłopotów, ale momentami w jakichś bardziej otwartych lokacjach i terenach miałem wrażenie podczas obracania kamerą, jakby gra spadała mi z sześćdziesięciu klatek do pięćdziesięciu albo nawet czterdziestu pięciu. Takie dziwne wrażenie. Są ludzie, którzy mówią, że nie widzą specjalnej różnicy i mówią, że dalej jest płynnie. Owszem, jest płynnie, ale trochę jednak spada z tymi klatkami. A inni to w ogóle nawet nie widzą żadnej różnicy między trzydziestoma F P S-ami a sześćdziesięcioma. Bugi w tej grze oczywiście są i nie przeszkadzają one w kluczowych etapach gry. Są tutaj lewitujące gołębie, czasami zdarzy się, że jakiś żołnierz jest wbity w ziemię i wystaje mu z ziemi tylko głowa, co mega śmiesznie wygląda. I wiele, wiele innych drobnych takich niedoróbek. Czasami to przeszkadzało, bo wybijało z imersji, a czasem machałem na to ręką i tyle. Skoro mówiłem o nawiązaniach do Hitmana oraz podobnych elementów tej gry, to główny bohater zwrócił moją uwagę poprzez swój głos, który był bardzo znajomo podobny do tego, który jest podkładany dla agenta czterdzieści siedem. I myślałem, że to David Bateson, ale okazało się, że głównemu wojakowi w Sniper Elite podkłada głos Tom Clark, jak wyczytałem w necie.
See what's down. You see how old Kraken does now. It's time to move.
Ale mega podobnie brzmią. Tacy twardzi faceci bez nadmiernych emocji, którzy rzadko wylewają z siebie coś więcej. Naprawdę mega mi ten voice acting siadł, bo pasuje do tego bohatera jak ulał i nic dodać, nic ująć. Jest naprawdę doskonale. Inni bohaterowie to w ogóle niecharakterystyczni. Ci z ruchu oporu to wydają się być mało interesujący.
Battle of Normandy.
Chociaż gdy czytałem te dialogi, to rozumiem z nich, że to nie pierwszy raz, kiedy spotykają się oraz muszą być w poprzednich odsłonach ci bohaterowie, a przynajmniej ta babeczka, z którą mamy do czynienia na początku.
We helped prepare the way by destroying coastal installations. But that was just the overture. This was the main event. The largest amphibious assault in history.
Strzelanie ze snajperki, jak się jej użyje, jest fajne, szczególnie to, jak ten pocisk leci z tą naprawdę dojebaną kamerą i przebijaniem tych wrogów na wylot, z tym rentgenem, jak przebijemy komuś płuco, roztrzaskując komuś łeb, albo pocisk leci w brzuch, albo oko.
The Germans didn't know what hit them. Allied forces made ground fast, fighting their way off the beaches.
Naprawdę rewelacyjna sprawa. Starałem się z tej gry wyciągnąć jak najwięcej, wycisnąć jak najwięcej się tylko da, jeśli chodzi o kampanię, ale no nie do końca mi to siadło. Co nie znaczy, że gra to jest jakiś krap, wręcz przeciwnie, to całkiem solidna gra, ale z pewnymi problemami. Na koniec jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. W jednym miejscu jest murek, który jest oznaczony jakimś mazajem na biało, coś jak w Tomb Raiderze, żebyś ty, głupi graczu, wiedział, że tędy można przeskoczyć na drugą stronę. I wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że zrobiłem to od drugiej strony. Chcąc przeskoczyć na drugą stronę, przeskoczyłem, ale bohater nie chciał się puścić. I w ogóle nie było opcji, żebym lewym kontrolem puścił się, żeby wylądować na ziemi. Strasznie mnie to wtedy wkurwiło, bo była to fajna, optymalna trasa do mojego celu, jaką sobie po prostu mniej więcej obrałem, a tymczasem gra ci mówi, że nie możesz puścić się z murka z wysokości pół metra. No ja pierdolę. Albo jak paskudnie i tanio wygląda jazda na tyrolce. Jak zjeżdżamy po tych linach na różnych wieżyczkach obserwacyjnych, matko, jak to źle i nienaturalnie wygląda. Tak sztywno. Wybuchy też wyglądają śmiesznie i tandetnie, naprawdę jedne z gorszych wybuchów i efektów, jakie widziałem. Także podsumowując, gra jest całkiem okej, ale nie wrócę już do niej. Na pewno nie, bo nie ma w niej nic takiego niesamowitego. Grę ukończyłem w około osiem godzinek, więc wynik naprawdę całkiem w porządku. Chociaż ta ostatnia misja, która jest dziewiątą misją ze zlikwidowaniem pewnego pana, jest lekko mówiąc przesadzona. W sensie takim, że ta misja trwa minutę i to dosłownie, więc w sumie jest osiem misji z takimi dłuższymi segmentami i lokacjami.
Aye, we go good riddance.
Czy polecam?
There's plenty more where he came from.
Gra kosztuje na Steamie sto osiemdziesiąt zeta i to ta podstawowa wersja, bo Kompletna edycja kosztuje cztery stówki. Jeśli chodzi o single playera, to raczej nie warto inwestować w to sto osiemdziesiąt złotych. Jeżeli ktoś myśli dodatkowo o multiplayerze i dalszej zabawie, to pewnie tak, jak najbardziej, aczkolwiek ja multiplayera nie dotykałem, więc nie wiem, co tam dokładnie się znajduje. Jakie tryby gry są, czy można grać w kopie i tego typu rzeczy. Ja ogrywałem tę grę w Game Passie, więc czterdzieści złotych to dobra cena. To by było wszystko. Zapraszam na inne moje filmy, miło mi będzie, jak zostawisz lajka i suba i do następnego razu w kolejnych filmach. Cześć!